Bardzo mocno rośnie oferta krajowa, szczególnie ta oferta w sferze ekonomicznej, czyli będzie dużo więcej pociągów tańszych. 555 pociągów w nowym rozkładzie jazdy, który wejdzie 14 grudnia bieżącego roku. To jest blisko 50 pociągów więcej niż w roku ubiegłym i ponad 100 pociągów więcej niż jeszcze rok wcześniej, czyli w 2023 roku. Nasze pociągi zmieniają standard, mamy coraz więcej taboru nowego i zmodernizowanego, ale również bardzo znacznie zmieniają się czasy przejazdu i w tym rozkładzie jazdy wiele relacji, wiele destynacji będzie miało dużo krótszy czas podróży i to są zmiany często kilkuminutowe, ale również sięgające nawet do 2 godzin. Pojedziemy z Warszawy dużo szybciej do Szczecina, Poznania, Białegostoku, Suwałk, ale również takie relacje Gdańsk-Zakopane, pojedziemy poniżej 7 godzin do miejscowości nadmorskich, pojedzie Pendolino do Ustki, nowa destynacja, pojedziemy do Zakopanego, Pendolino, więc wiele, wiele zmian. Dokonujemy małej rewolucji w ofercie zagranicznej. Będzie 17 pociągów więcej, będziemy uruchamiali każdego dnia 57 pociągów międzynarodowych, więcej pociągów w kierunku Niemiec, więcej pociągów w kierunku Czech, Słowacji, Austrii, ale również lepsze skomunikowania z pociągami do Ukrainy. Tu będzie aż 13 par pociągów skomunikowanych z pociągami kolei ukraińskich i rozwijamy również ofertę na Litwę. Podsumowując to, krótsze czasy przejazdu, więcej pociągów ekonomicznych, dużo większa oferta krajowa i zagraniczna.